Witaj, piękna duszo. Ta medytacja poprowadzi Cię przez bramy świadomości, otwierając Cię na wyższe wymiary i mądrość, która płynie z przestrzeni światła. Każdy z nas posiada zdolność do odbierania subtelnych przekazów, do wsłuchiwania się w głos wszechświata. Dziś otworzymy się na tę możliwość z pełnym poszanowaniem zasad energetycznego bezpieczeństwa. Przyjmujemy tylko i wyłącznie przekazy od osób wibrujących czystą miłością, lżejszych energii, od źródła, od naszych duchowych przewodników, którzy pragną nas wspierać w naszej drodze. Zamknij teraz oczy i pozwól sobie na chwilę pełnej obecności i zanurz się w tej podróży. I zanim rozpoczniemy, wypowiedz w myślach lub na głos. Stwórco wszystkiego, co jest, proszę o oczyszczenie mojego umysłu, ciała, serca i duszy na wszystkich czterech poziomach przekonań: historycznym, genetycznym, duszy i podstawowym. Uwalniam wszelkie blokady, ograniczenia i lęki, które mogłyby zakłócić mój czysty kontakt z przestrzenią światła. Otwieram się na przekaz wyłącznie z przestrzeni światła. Przyjmuję tylko i wyłącznie przekazy od istot niosących miłość, mądrość i harmonię. Moja energia jest chroniona przez światło źródła. Tak się dzieje i tak jest. I oddychaj teraz spokojnie. Weź głęboki wdech i wydech. I poczuj, jak każdy wdech napełnia cię złotym światłem, a każdy wydech uwalnia napięcie, zwątpienie i lęki. I wyobraź sobie, że wokół ciebie pojawia się kula czystego, białego światła. To twoja ochrona, twój święty krąg, przestrzeń, w której mogą przebywać tylko istoty o najwyższej wibracji. Poczuj jej obecność, jej ciepło, jej nieskończoną miłość. A teraz skup swoją uwagę na swoim sercu i poczuj jego rytm. I z każdym uderzeniem wytwarza ono fale energii, które rozchodzą się w przestrzeni. I wypełnij swoje serce najczystszą intencją, miłością. Wypełnij je wdzięcznością, spokojem. Twoje serce staje się bramą, przez którą przepływa światło i wiedza z najwyższych wymiarów.
I teraz przenieś uwagę na swoją szyszynkę, miejsce wewnętrznego widzenia. I wyobraź sobie, że otwiera się ona jak kwiat lotosu, przyjmując delikatne, złote światło, które spływa z góry. To światło aktywuje Twoją zdolność odbierania przekazów. Poczuj, jak przestrzeń wokół Ciebie napełnia się subtelnymi energiami, kojącymi, mądrymi i wspierającymi. Zwróć się teraz do swoich duchowych przewodników, do istot światła, które są z Tobą, by prowadzić Cię w miłości i harmonii. Możesz poprosić ich o znak, znak ich obecności. Ciepło w ciele, delikatny dotyk energii, wizję lub słowa, które pojawią się w Twoim umyśle. A teraz powiedz w swoich myślach: proszę moich duchowych przewodników o wsparcie i prowadzenie. Otwieram się na przekazy, które służą mojemu najwyższemu dobru. Otwieram swoje serce na czystą miłość i światło. I pozostań w tej ciszy. Słuchaj. Obserwuj. Nie oczekuj konkretnej formy. Przekaz może przyjść jako obraz, uczucie, wewnętrzna wiedza lub subtelne słowa w Twoim umyśle. Zaufaj procesowi. Gdy poczujesz, że przekaz dobiegł końca, podziękuj. Podziękuj istotom, które Cię wspierały. Podziękuj swojej duszy, swojemu sercu, swojemu ciału. I wyobraź sobie, jak energia, którą przyjąłeś, delikatnie stabilizuje się w Tobie. Twoje serce pozostaje otwarte, ale Twoja przestrzeń energetyczna zamyka się w ochronnym świetle. I weź teraz kilka głębokich oddechów i powoli wracaj do swojego ciała, czując podłoże pod sobą, czując ciepło dłoni, powietrze na skórze. Kiedy będziesz gotów, otwórz swoje oczy. Jesteś tu teraz, pełen światła, pełen harmonii. Jeśli czujesz, że ta medytacja była dla Ciebie pomocna, podziel się nią z innymi. Zostaw like, komentarz i udostępnij. Energia światła i miłości lubi krążyć. Dziękuję, że tworzysz razem ze mną przestrzeń wysokiej wibracji. Do zobaczenia w kolejnych medytacjach.